Katolik w świecie. Instrukcja obsługi.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Ksiądz Piotr Pielak, Joanna Kuczborska. Chciałoby się jeszcze powiedzieć Jan Chrzciciel, który na scenę Adwentu dzisiaj wchodzi. A przed nami właśnie czytania na drugą niedzielę Adwentu.
Czytanie z księgi proroka Izajasza. Wyrośnie różdżka z pnia Jessego. Wypuści odrośl z jego korzeni i spocznie na niej duch pański, duch mądrości i rozumu, duch rady i męstwa, duch wiedzy i bojaźni pańskiej. Upodoba sobie w bojaźni pańskiej. Nie będzie sądził z pozorów ani wyrokował według pogłosek, a raczej rozsądzi biednych sprawiedliwie i pokornym w kraju wyda słuszny wyrok. Rózgą swoich ust uderzy gwałtownika, tchnieniem swoich warg uśmierci bezbożnego. Sprawiedliwość będzie mu pasem na biodrach, a wierność przepasaniem lędźwi. Wtedy wilk zamieszka wraz z barankiem, pantera z koźlęciem razem leżeć będą, cielę i lew paść się będą pospołu i mały chłopiec będzie je poganiał. Krowa i niedźwiedzica przestawać będą z sobą przyjaźnie, młode ich razem będą legały. Lew też jak wół będzie jadał słomę. Niemowlę igrać będzie na gnieździe kobry. Dziecko włoży swą rękę do kryjówki żmii. Zła czynić nie będą, ani działać na zgubę po całej świętej mej górze, bo kraj się napełni znajomością Pana na kształt wód, które przepełniają morze. Owego dnia to się stanie. Korzeń Jessego stać będzie na znak dla narodów. Do niego ludy przyjdą po radę i sławne będzie miejsce jego spoczynku.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Bracia, to, co niegdyś zostało napisane, napisane zostało także dla naszego pouczenia, abyśmy dzięki cierpliwości i pociesze, jaką niosą Pisma, podtrzymywali nadzieję. A Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawi, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga i Ojca Pana naszego Jezusa Chrystusa. Dlatego przygarniajcie siebie nawzajem, bo i Chrystus przygarnął was ku chwale Boga. Albowiem Chrystus, powiadam, stał się sługą obrzezanych dla ukazania wierności Boga i potwierdzenia przez to obietnic danych ojcom oraz po to, żeby poganie za okazane sobie miłosierdzie wielbili Boga, jak napisano: dlatego oddawać Ci będą cześć między poganami i śpiewać imieniu Twojemu.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: głos wołającego na pustyni: Przygotujcie drogę Panu, dla Niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea i cała okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca, bo powiadam wam, że z tych kamieni Bóg może wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostanie wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym.
Zanim zaczniemy rozważać słowo, to chcę się tak ucieszyć po raz kolejny na naszej antenie, że coraz popularniejsza w Polsce staje się stara tradycja, kiedy w Adwencie sporządza się właśnie takie drzewo Jessego. Ja mówiłam o książce Świetna wydawnictwa Sumus. Na gałązce wiesza się po każdym dniu, kiedy obcuje się ze słowem, taki symbol, ornament danego dnia na znak tego Słowa Bożego. Więc polecam, kto jeszcze nie słyszał, żeby znaleźć w internecie drzewo Jessego. To naprawdę świetna tradycja, aby rodzina wspólnie z dziećmi przeżywała Adwent. To jest taka, powiedziałabym, alternatywa dla kalendarzy adwentowych, które no, miały dobrą intencję, a wyszło jak zwykle, czyli zagarnęła je komercja. Dzisiaj, proszę Państwa, jest też o tych głosach i o głosie, który woła. Jak odróżnić głosy od głosu? Ja myślę, że tych głosów wokół nas jest tak dużo, że my ich czasami nie zauważamy. I reklam, i jazgotu, i mediów różnorakich, że trudno nawet zdiagnozować, że coś jest nie tak, że jest zagłuszany jest ten jedyny głos. A dzisiaj Jan Chrzciciel woła, a my zatrzymaliśmy się, bo wierzę, że Państwo, którzy teraz nas słuchają, właśnie chcą usłyszeć ten głos, który warto usłyszeć.
Tak, dzisiaj, drugą niedzielę Adwentu, pojawia się postać tego proroka przełomów, jak moglibyśmy powiedzieć o świętym Janie Chrzcicielu. To człowiek, który wyróżnia się Nie tylko ubiorem, nie tylko sposobem zachowania, nie tylko pokorą. Na pewno jest to ktoś, kto nie zabiega o tanią popularność, ktoś, kto usiłuje na siłę wzbudzić sympatię. Po prostu mówi to, co, to, co czuje, a właściwie to, co przekazuje, to, do czego jest przekonany, ale też to, co Bóg mówi do niego.
Do czego jest przekonany.
I można powiedzieć, że z jednej strony nie dba o wygodę, prowadzi taki bardzo ascetyczny, surowy, wręcz moglibyśmy powiedzieć taki szorstki tryb życia. Żyje poza, byśmy powiedzieli, cywilizacją, kulturą, bo żyje na pustyni. Ale to, co, jak się wydaje, uderza, to z jednej strony ten autentyzm, jego prostota, a z drugiej strony też ogromna pokora. Przecież nie należał do grona apostołów, a przecież w swojej gorliwości pewnie przewyższał niejednego z nich. Nie przesłania, choć ma ku temu wiele okazji, osoby Jezusa sobą, schodzi na bok, aby zrobić miejsce, o którym tak lapidarnie mówi, że idzie mocniejszy ode mnie. No tak jak pani tutaj powiedziała, jesteśmy dzisiaj nieustannie bombardowani przez różnego rodzaju głosy i reklamy, i zachętę jakiegoś sukcesu. Pewnie są to głosy, które stwarzają przed nami jakąś tam perspektywę sukcesu, komfortu, przyjemności. Dzisiaj słyszymy zewsząd różnego rodzaju nawoływania z ust polityków, osób życia publicznego. No i w tym kontekście potrzeba nam właśnie w Adwencie, i Adwent stwarza nam taką okazję, do tego oczywiście, że nie dosłownie, ale żebyśmy podjęli wysiłek zrobienia, uczynienia sobie adwentowej pustyni. I to jest poniekąd dzisiaj niezbędne. Nie chodzi o to, żeby robić to w jakiś sposób wbrew sobie, robić to na miarę swoich też możliwości, ale też widzieć potrzebę.
Ja myślę, że tu się dwie drogi sprawdzają. Można jakby wyłączyć te głosy maksymalnie jak się da, ale niektórzy ludzie bardzo się męczą w takiej ciszy, czują się spanikowani, a można odwrotnie, zamiast wyłączać jeden klawisz po drugim, tak obrazowo rzecz ujmując, można szukać takich wartościowych głosów, które z czasem wybiją się na pierwszy plan. I ja tak właśnie widzę Adwent, no, zwłaszcza dla wielu ludzi zabieganych, zmęczonych, którzy mogą sobie myśleć, jeszcze mi tylko tego brakuje już naprawdę.
Właśnie, że to ocala człowieka ta pustynia. Ocala w nas to, co najcenniejsze. To Bóg, który w nas jest, to jest ten skarb. Ojciec Maciej Biskup, dominikanin, znany zresztą taki rekolekcjonista, autor wielu książek, kiedyś napisał, że tęsknota wychowuje i sama jest już spotkaniem. A Adwent to jest tęsknota. I chociaż jeszcze jesteśmy w tej pierwszej części Adwentu, która też w słowie nawiązuje do eschatologii, do czasów ostatecznych, kiedy Chrystus przyjdzie, ale właśnie na nie też czekamy. Czekamy na Boga, który się wcieli. Później w dalszej części Adwentu już będziemy odliczać dni do Bożego Narodzenia. Tęsknota, która jest takimi skrzydłami w tym Adwencie, że właśnie nie na siłę, żeby się złamać, żeby coś tam odhaczyć, coś zrobić, żeby, no nie wiem, Pan Bóg był zadowolony, ksiądz był zadowolony, ktokolwiek inny, prawda? Tylko, tylko coś, co jest prawdziwe.
Tutaj jest coś, co może być z pozoru mylące. Ten fiolet adwentowy, on trochę y, kojarzy nam się z postem, tak?
Z postem się kojarzy. Mhm.
Jeżeli tak sobie pomyślimy, jaki kolor zwiastuje wschód słońca, no to jest to raczej taka czerwień. I tutaj może, może to byłoby bardziej, tak trochę ryzykuję mówiąc, byłoby ba- bardziej, bardziej odpowiednie.
No nie wiem, nie wiem, też męczeństwo.
Oczywiście przypominamy każdego roku, że Adwent nie jest takim przedbożonarodzeniowym postem, dlatego że jest czasem radosnego oczekiwania.
A czym to się różni? To się różni tym, tak ja to czuję, żeby uprzątnąć nasze wnętrze, naszą codzienność z nadmiaru, z chaosu, ze zła jakiegoś, które tam jest. Zrobić miejsce.
Tak, no oczywiście no, też łączy się to, o czym dzisiaj słyszymy w drugim czytaniu, kiedy święty Paweł pisze o cierpliwości. Bo jeżeli my mówimy, że czasami tak powtarzamy taką, taką pewną frazę, że no, w różnych momentach naszego życia zdarzają się oczekiwania, prawda? No, na przykład czekam w kolejce do lekarza, czekam na autobus, czekam na pociąg, czekam na urlop. No i tutaj to jest takie czekanie, ale pełne zniecierpliwienia. A tutaj właśnie to oczekiwanie adwentowe ma być pełne cierpliwości. I właśnie o tym, o tym właśnie przypomina. Cierpliwość, tak samo jak i pociecha, które święty Paweł stawia obok siebie, są darem Boga. Bo święty Paweł wprost pisze, a Bóg, który daje cierpliwość i pociechę, niech sprawia, abyście wzorem Chrystusa te same uczucia żywili do siebie i zgodnie jednymi ustami wielbili Boga.
Więc ten wymiar, który też wpisuje się w ten kończący się rok jubileuszowy, mam tutaj na myśli to hasło Pielgrzymi Nadziei, Adwent też łączy się z nadzieją. Proszę zwrócić uwagę, że kiedyś, no dzisiaj to trochę brzmi anachronicznie, ale mówiono o kobiecie, która spodziewa się dziecka, że jest przy nadziei. Tak, dzisiaj już tego raczej się nie używa, ale... No i właśnie, i my też, my też czekamy na narodziny. Tu można każdy, kto z naszych słuchaczy w swoim życiu miał to doświadczenie oczekiwania na, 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 na dziecko, to jest to inny rodzaj oczekiwania, inny rodzaj radości. Takiej byśmy powiedzieli, może mniej widocznej, mniej takiej no, wesołej, ale, ale takiej bardziej wewnętrznej, która też, też pojawia się na przykład, nie wiem, no, może tutaj też gdzieś tam umyka naszej uwadze, ale właśnie twarze, oblicza kobiet, które spodziewają się dziecka, prawda? One, one inaczej, one, one, one cieszą się, ale oczywiście no, w, w inny sposób.
Tak, ale to widać. Natomiast myślę, że to jest bardzo ciekawa analogia, bo nasze wyobrażenia na przykład o przyjściu dziecka na świat są niczym w porównaniu z rzeczywistością. Kiedy dziecko się rodzi, zmienia się wszystko. I tak samo jest z tym oczekiwaniem na to, żeby Bóg w nas się narodził, żeby znowu był na pierwszym miejscu w naszym życiu. Któryś z ojców, kiedyś czytałam, napisał, że kiedy będziemy przeżywać swoje życie z wiarą, to im bardziej, to możemy być sami zdumieni, jak ono się zmienia, to życie.
Tylko że to zawiera w sobie pewien element ryzyka.
No tak.
I czasami trudno jest się niektórym na to zdobyć.
Ale ludzie podejmowali te ryzyka od zarania dziejów. Niech Państwo zobaczą, różni ludzie szli do Jana Chrzciciela. I jakby ten schemat powtarzał się przez całe wieki. Ileż osób chodziło do pustelników. Zresztą podobno któryś z ojców pustyni mówił, że to jest właśnie dobry kierunek, że my pójdziemy na pustynię, a ludzie przyjdą do nas. Dlaczego? Bo w środku człowieka, żeby nie wiem jak to zagłuszał, jest głód prawdy.
Jest głód prawdy, a z drugiej strony no, jest ten, ten autentyzm wspomniany już wcześniej świętego Jana Chrzciciela, no bo moglibyśmy zadać pytanie, co takiego było w nim szczególnego, że do niego ciągnęły rzesze? Że do niego ciągnęły?
Nie zabiegał, nie zabiegał. Myślę, że to jest to. Był autentyczny, a nie miał mediów.
Ani nie miał mediów, a propos.
Ale ja myślę, że też przez wieki wielu ludzi zostało zwiedzionych.
Tak jak rozpoznał bardzo dobrze święty Jan Chrzciciel faryzeuszów, saduceuszów, plemię żmijowe. Przecież oni stali tak jak inni, proszę, w kolejce po chrzest przyszli, żeby się nawrócić. On ich rozpoznał. I ja myślę, że wielu ludzi dało się przez wieki nabrać fałszywym prorokom, którzy mówili inaczej, żyli inaczej, a to była wydmuszka. To jest ryzyko, oczywiście z różnych względów.
To przychodzą do Jana i pytają, co mamy czynić.
Tak.
To jest taki też wyraz, tak, jak żyć.
Jak żyć inaczej? Jak żyć?
To jest wyraz ogromnego, ogromnego zaufania. A może też i może znaleźli się w takim jakimś impasie, a może te poprzednie starania i, i wysiłki nie dały takich rezultatów, jakich by się spodziewali. No to też jest pewien trop.
Ja pamiętam kiedyś na studiach jeszcze ksiądz Tomasik, wtedy jeszcze nie biskup, był duszpasterzem akademickim i myśmy na studiach mieli taką książkę jako podstawę do dyskusji, do katechez, do tych spotkań. W co wierzę i jak żyć. I zestaw tych dwóch pytań jest ze sobą ściśle związany dla nas chrześcijan. I może inaczej sformułowane, ale te pytania zawsze pobrzmiewają. Stąd zrodziła się też ta audycja, że wyczytujemy w słowie, jak żyć.
To słowo jest drogowskazem, tylko teraz pytanie, na, na ile my chcemy się tym znakom, które wskazują kierunek, temu się podporządkować. Bo tutaj też mi się kojarzy takie zdanie jednego z egzegetów, który mówi, jeśli mamy do czynienia z biegaczem, który biegnie w złym kierunku, to może i zdwajać nawet wysiłki, ale to będzie ten niewłaściwy, niewłaściwy kierunek. I ktoś musi, wydaje się to takie naturalne, no pokazać mu ten właściwy kierunek. Yy, czyli to jest, to jest jeden, to jest właśnie jeden, bo można powiedzieć, że ta dzisiejsza liturgia słowa to wskazuje nam na takie trzy wymiary.
Myślę, że ludzie to czują i dlatego pytają, szukają takich miejsc i ludzi.
Można te, te, te trzy wymiary dostrzec. Jeden wymiar to jest ta wspomniana nadzieja, wspomniane wcześniej nawrócenie, czyli no właśnie zmiana kierunku naszego życia, która pozwala na przyjęcie czy zaproszenie Boga do swojego życia. No i jeszcze ten trzeci element, trzeci wymiar, można powiedzieć, tego adwentowego oczekiwania, to jest to, co również pojawia się zwłaszcza w pierwszym czytaniu, a mianowicie pokój, który ma być owocem nawrócenia
Nawrócenia. Po tym poznamy, że nie biegniemy w odwrotną stronę.
w naszych, tak, w naszych sercach, w naszych relacjach, kiedy po prostu podejmiemy, po raz kolejny się już pojawia to w czasie naszej audycji to słowo, kiedy podejmiemy ryzyko.
Kiedy pozwolimy Panu Bogu działać w naszym życiu, bo dzisiaj jest bardzo często tak, że upieramy się i stoimy przy, tych, przy tym swoim pomyśle czy pomysłach, że my wiemy, my wiemy.
Nie wyszło, ale jeszcze raz to samo robimy.
I tak, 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 tak.
I jeszcze raz do... Tak. No, ja myślę, że bardzo ważne są tutaj słowa świętego Pawła, apostoła do Rzymian. A był to człowiek niezwykle wykształcony i nie taki łatwy, jak wiemy, do przekonania. Z jednej strony swoim autorytetem pisze, że to słowo niegdyś, ale my cały Stary i Nowy Testament, wszystkie księgi traktujemy w ten sposób, zostało napisane też nie tylko dla pouczenia, ale dzięki cierpliwości i pociesze. I drugi akapit, niezwykle ważny, dlatego przygarniajcie siebie nawzajem. To wszystko, co z nami się dzieje, kiedy zmierzamy do celu ostatecznego, którym chcemy, żeby było niebo, dzieje się we wspólnocie. I z jednej strony Jan Chrzciciel namawia nas osobiście do tego, żebyśmy prostowali ścieżki, żebyśmy tą pustynię wokół siebie stworzyli na tyle, żeby usłyszeć głos Boga. Ale z drugiej strony my jako chrześcijanie, patrząc na świętego Jana Chrzciciela, też się warto zastanowić, jak brzmi nasz głos? Czy on jest na tyle inny jak Jana Chrzciciela, w pewnej kontrze do współczesnego świata? Czy jest słyszalny? I nie chodzi mi tutaj o natychmiastowy skutek, skuteczność tego, jak mówimy o Chrystusie, czy mówimy, ale czy mamy przekonanie, czy nasz głos jest inny?
Ten głos w takiej przenośni, można powiedzieć, tym głosem jest nasze zachowanie, bo jest to takie, jest takie polskie to powiedzenie, które mówi, że jak cię widzą, tak cię piszą. I to właśnie przygarnianie siebie nawzajem jest przeciwieństwem obojętności. I tutaj kojarzą mi się słowa z dziejów apostolskich, kiedy inni patrząc na życie wierzących mówili, patrzcie, jak, jak oni się miłują.
Jak on się miłują.
Oni nie mówili, zobaczcie, jak oni dobrze udają, tylko mówili to pełni podziwu, może zdumienia, może też, też niezrozumienia, dla, dlaczego, tak, co w tym jest. Dlatego też wydaje się, że to pojęcie głosu możemy tutaj rozumieć i interpretować znacznie szerzej, nie tylko mówienie wprost, takie, no jak mówimy, werbalne, tylko też, też niewerbalne, czyli to jest, to jest nasze, nasze zachowanie. Coś, co będzie przeciwieństwem jakiejś arogancji, czy dochodzenia po trupach do celu, jakaś, nie wiem, fałszywa pokora, czy nawet czasami jakieś niezdrowe poniżanie siebie, tak, bo
Ale też myślę sobie pycha wynikająca z depozytu. Tak zachowywali się trochę faryzeusze i saduceusze. Jan, o którym Pan Jezus powiedział, że nie ma większego Z narodzonych z niewiast, od świętego Jana, jakiż był pokorny.
No oni mówili, no Abrahama mamy za ojca.
Tak.
Tak, i to było,
Zała- mamy załatwione, sprawa załatwiona. Załatwiliśmy.
tak, causa finita. Tutaj tak, już nie można być, nie można być no, no, no pewnym. Tak.
Natomiast od zawsze tak mam, że no, chcę czy nie chcę, słyszę słowa piosenki. Ostatnio zdziwiłam się, słuchając piosenek młodych, zdolnych, pięknie śpiewających artystów, aż mnie to zaskoczyło, że jak tak się wsłuchać w te słowa i je zinterpretować, pojawia się jak refren dwa takie obszary wspólne. Strach, ucieczka. Będę uciekał, nie będę uciekał, boję się, tu się zamknę, dobrze, że jesteś koło mnie. Ja myślę, że to przygarniajcie siebie nawzajem to jest ogromna przestrzeń do zagospodarowania dla nas chrześcijan, żeby ludzie po spotkaniu z nami czuli się przygarnięci. Nie musimy im robić terapii, rozumieć, wytłumaczyć, żeby czuli, że nie muszą się bać.
Tutaj też mi się trochę kojarzy ta znana pewnie niektórym spośród naszych radiosłuchaczy piramida potrzeb Maslowa. Potrzeba bezpieczeństwa to jest drugi poziom zaraz po, o ile dobrze pamiętam, mam nadzieję, że się nie mylę, to jest zaraz po takich potrzebach jak naturalnych, czyli jedzenie, spanie. To jest właśnie potrzeba, potrzeba bezpieczeństwa, potrzeba takiego bycia zaopiekowanym, potrzeba bycia przygarniętym. Z,
I tu nawet nie trzeba słów, prawda? Tylko wszyscy to czują.
z, zwłaszcza, zwłaszcza jeśli chodzi o poczucie lęku. No bo rzeczywiście to zauważał, to pewnie starsi już nasi radiosłuchacze pamiętają, od czego, dobrze diagnozując w ówczesnym momencie kondycję człowieka, od, od jakich słów rozpoczął swój pontyfikat nasz wielki rodak Jan Paweł drugi.
Nie lękajcie się.
Nie lękajcie się. Wtedy to też można było zauważyć. Wtedy te przyczyny lęku były inne, ale
Ale zawsze, kiedy jesteśmy zalęknieni, nie widzimy dobrze, w związku z tym nie mamy prawidłowych danych, w związku z tym nie podejmujemy dobrych decyzji i tak dalej, i tak dalej. Ale właśnie ten lęk, taki pierwotny lęk i to przygarnięcie rozumieją wszyscy. Każdy to czuje, takie przygarnięcie i akceptację. Więc naprawdę myślę, drodzy Państwo, że tak już dbając o swoją pustynię, o swoje nawrócenie, zobaczmy ludzi wokół siebie, żeby spotkanie z nami było dla nich przygarniające.
w internecie przeczytałem taki, nawet rozsyłałem to niektórym, w internecie znalazłem taką instrukcję, co zrobić, żeby adwent.
Co zrobić, żeby adwent był spokojny? O, i to są małe kroczki, tak. Zacznij od małych rytuałów. Poranna modlitwa, chwila ciszy, zapalenie świecy, drobiazgi, które wprowadzają pokój.
Ogranicz pośpiech i nadmiar. Nie musisz zrobić wszystkiego. Wybierz to, co naprawdę ważne. Rodzinę, modlitwę, odpoczynek. Wyłącz się na chwilę z hałasu. Choćby dziesięć minut dziennie, bez telefonu, social mediów, obowiązków, tylko ty i Bóg. Zwolnij tempo zakupów i przygotowań. Rób je wcześniej, z głową. Niech będą przemyślane, a nie wymuszone presją. Dbaj o serce bardziej niż o dekoracje. Adwent to czas, w którym Bóg chce wejść do twojego życia. Otwórz mu przestrzeń. Bardzo ważny punkt szósty. Nie porównuj się z innymi. Dom nie musi wyglądać jak z Pinterestu. Liczy się pokój, nie perfekcja. Siódmy punkt. Zrób jeden dobry uczynek tygodniowo. To nie są jakieś wygórowane wymagania. Życzliwość wycisza i porządkuje serce. Punkt ósmy. Znajdź chwilę na Słowo Boże. Krótka Ewangelia do kawy porannej zmieni cały dzień. No i oczywiście dziewiąty, Eucharystia, która ładuje baterie duchowe. O. A to wszystko pokazuje, że naprawdę nie trzeba dodatkowych obowiązków, jak czasami chcemy to postrzegać. Właśnie czegoś, co nas jeszcze obciąży, na co jeszcze trzeba znaleźć czas. Chroniąc siebie, dbając o siebie, o tą pustynię wokół nas, dzieją się cuda, jakby same, samo się dzieje. Więc dużo cierpliwości, życzliwości, takiego przygarniania i siebie, i siebie nawzajem Państwu życzymy. Niech Jan Chrzciciel prowadzi nas po ścieżkach Adwentu. Od nas to tyle. Reszta należy do Państwa relacji z Bogiem, przeczytania tego listu już osobiście. Ksiądz Piotr Pielak, Joanna Kuczborska. My pięknie dziękujemy. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Katolik w świecie. Instrukcja obsługi.